Cześć, witajcie, z tej strony Roit i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii z Circle Empire. Dzisiaj stwierdziłem, że zagramy sobie pielęgnującymi przyrodę z dodatku Apex Monsters, którzy jako dodatek za każdy przejęty krąg otrzymują dwie trujące wieże i trzy drzewka. I co by sobie tutaj zagrać? Zagramy sobie łowę na potwory, na drugiego potwora, czyli na Sudogara Sprytnego. Jest to mapa na 16 kręgów, czyli na dwa razy więcej niż na poprzedniej walce z bossem. I zagramy sobie na poziomie ekstremum, żeby troszkę urozmaicić naszą rozgrywkę. Więc na start postawimy sobie magazyn, od razu damy sobie ze trzech kolejnych robotników i zobaczmy, co nas tutaj od razu otacza. Na północy mamy potwory z siłą 340, na wschodzie z siłą 300, a na zachodzie bandytów z siłą 460. Czy mamy tutaj coś ciekawego z jednostek? Z jednostek mamy dyniowego nekromanta, wściekłego głaza, mamy żaby, jednorożce, mamy smoki, mamy druidy. Co robi? Z tego, co się orientuję, jak postawimy sobie dyniowego nekromanta i do niego dołożymy dynię, na którą nas jeszcze nie stać, niech wasza dwójka zbiera drewno, to on powinien przemienić tę dynię w jakiegoś wojownika, chyba. Jeszcze nie jestem tego w 100% przekonany, dlatego zaraz się przekonam. Tak, mamy człowiek dynię. Okej. Myślę, że wygląda to zacnie. Co my tutaj jeszcze możemy spróbować? Nie wiem, to rzućmy sobie jednego głaza. Głaz ma siłę 80, także jest silniejszy od naszych wszystkich jednostek chyba razem wziętych. 40. No, brakuje mu mało, ale myślę, że sam by sobie dał z nimi radę. Co my tutaj możemy zdziałać na początek? Myślę, że i tak najprostszym dla nas celem będzie atak na wschodzie. I tutaj też nasze siły będziemy zbierać. Jak wam minął dzisiejszy dzionek, kochani? Bo mój minął zarąbiście. W pracy nie robiłem nic, a nic. Także jest idealnie, bo troszkę wypocząłem. Na autobus musiałem długo czekać, to mnie trochę zmartwiło, bo czekałem około 40 minut na autobus do domu.
Ale jestem, odpocząłem, zjadłem sobie drwala z maczka, ponieważ zaraz wycofuję. Więc wszystko jest pięknie, cacy kolorowo. Kurde, no potrzebujemy tego drewna. Czemu od nas nikt nie zbiera... O, drewna. Ile tu mamy siły? 290. Myślę, że postawimy jeszcze jedną dynię. I z racji tego, że potrzebujemy drewna, od razu nadciągamy tutaj walczyć z potworami. No, tak jak mówiłem, nasze jednostki bez problemu się przez nie przebijają. I co my tutaj odkryliśmy od razu? To jest już nasze, więc tutaj trzeba będzie postawić z 5 chociaż robotników. Imperium 1200 i bandyci 1200. No to tutaj naszych następnych kroków nie będziemy na pewno zmierzać. A uderzymy zaraz tutaj i nawet nie wiem, czy nie zrobimy tego od razu. Tak, chyba zrobimy to od razu. Mamy wsparcie od naszych wieżyczek, więc powinno pójść to w miarę sprawnie. Jak macie jakieś propozycje, z jakiej rasy można nagrywać, je mogę nagrać, żeby to było ciekawe, jaką taktykę obrać, żeby to też nie było jakoś proste, nie było też zbyt skomplikowane, ale żeby po prostu to się przyjemnie oglądało, to możecie rzucić propozycję w komentarzu. I generalnie przypominam wam w piątej minucie nagrania, że jeśli materiał wam się spodoba, możecie go ocenić, zostawiając łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, co tam wam się tam żywnie podoba. Możecie także napisać, jak wam minął dzisiejszy dzień. Dobra, coś bardzo powoli to idzie. Nie rozumiem dlaczego. Nie możemy się przebić przez tą wieżę. Ejejej, bo nasze siły tutaj są dość mocno poniewierane, a my jeszcze musimy postawić bank. Tak minimum jeden. Jak to tu wygląda? No dostajemy dość mocno po dupie. Czy możemy jakoś wspomóc nasze oddziały? No tak nie za bardzo. No tutaj trochę możemy... Gdzie jest nasz mag? Halo magu. Czemu ty nie strzelasz? Dobra, dołóżmy żaby. Widzę, że to będzie walka na wyniszczenie wręcz z tymi przeciwnikami. Kolejna żaba niech rusza do boju. Za nią zaraz kolejna. I kolejna. Żaby mają 30 siły, także zbyt mocnymi jednostkami one jednak nie są. Ale no lepszy ryc niż nic. Kiedy będziemy mieli dostęp do jakichś lepszych jednostek? Syrena jest 150 zł, ale nie mamy jakiej pojawić.
Wszystkie jednostki są jednak troszkę tutaj pod złoto. A katapulta? Katapulta wymaga 400 drewna. Weźmy ich, rozbijmy na inne drzewo. O, dobra, przebiliśmy się tutaj. Okrąg jest nasz. Nasze jednostki dostały naprawdę niezły wpiernicz tutaj. Ale dzięki temu możemy sobie postawić, o, kolejnych zbieraczy drewna. I co tutaj odkryliśmy? Potwory, dynie nasze kochane z 590 siły. Mają tyle tylko dlatego, że mają druida, którego my też będziemy planowali sobie stworzyć. No teraz naszym celem będą ci bandyci nieszczęśni, więc trzeba się będzie jakoś przez nich przebić. No to mamy 16 kręgów, my zdobyliśmy dopiero 3. No kapłana nie zrobimy. Mam nowe przepisy. Kontrola życia i obóz, no czyli klasycznie chyba każda jednostka to dostaje. A może gdyby tak pozbierać sobie na smoka albo druida, tylko to by wymagało większej ilości banków. No bo to wszystko jest dość mocno na złocie oparte. On zbiera 100% więcej, ale on nie zbiera złota. Nasze banki sobie zbierają w swoim wolnym tempie. Dołóżmy sobie ze 3 żaby chociaż. Mamy te 420 siły. Postawmy sobie ze dwie dynie. Może one jakoś ewoluują. Nie, nie udało się, ale mamy równo 460. A na tej mapie mamy kopalnię złota, więc tutaj się udamy. Pozbądźmy się łuczników przeciwnika od razu, bo są bardzo upierdliwi, chociaż jego armia chyba składa się z samych łuczników. Nasza wieżyczka tutaj ładnie skupia się na toporniku. Mag niech skupi się na jego toporniku w takim razie. A my złoto zbieramy dalej. No przydałoby nam się... Zostaliśmy od południa zaatakowani, nie jesteśmy chyba na to gotowi nawet. Ale kto tutaj zaatakował i dlaczego? Nie no, przebijemy się. Pojawiły nam się wieżyczki, które nam jeszcze pomagają, więc jest genialnie. Nie wiem, czy przeżyjemy. Ej, ej, ej. Bo ja nie wiem, z jaką oni siłą zaatakowali. Ale to był tylko mały atak, więc jest okej. A my zostaliśmy tutaj zaatakowani. Ej, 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 to mi się bardzo nie podoba. Ale dobra, nasze żaby sobie tutaj powinny dać radę, czyli zostaliśmy zaatakowani z dwóch stron równocześnie. Dobra, troszkę więcej w takim razie chłopków, parobków tutaj postawimy. Postawimy kolejną kopalnię złota. No ci łucznicy nas trochę maltretują. Pytanie, czy zamknie im się brama, czy będziemy mogli się jakoś przebić.
Dobra, no cóż, no skierujmy w takim razie nasze siły tutaj, razem z magiem, bo musimy jakoś wspomóc obronę tych terytoriów. Kurde, to złoto nam się naprawdę wolno generuje. Nasza armia dopiero tutaj dotarła. Kilka kulek więcej postawmy. Jak to wygląda? 790 do 1200. Ej, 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 dobra. Tutaj idziemy. Bronimy tego terytorium. Musimy się przebić przez jego bramę. Mamy 870, więc to nie jest wyrównana walka. Ale spróbujemy się przebić. No jednak ci bandyci się bardzo zapędzili do przodu. Ekonomicznie, jak i nieekonomicznie. Tracimy drastycznie na sile w tej walce, no ale nasze żaby awansują. Więc wygląda to w miarę sprawnie. Tego robotnika nie chcę stawiać, bo on jednak kosztuje sporo, a nas na to nie stać. Czy my coś tu możemy... Tak, możemy tutaj dołożyć żabę, możemy tu dołożyć jedną kulę, która nie wiem, czemu te wojska tu nie dotarły. Te wojska łącznie mają i tak bardzo mało siły. Oj, oj, oj. Kiedy coś możemy postawić nowego? Nawet nie wiem. Jeszcze zostaliśmy zaatakowani. Ej, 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 co tu się dzieje? Dobra, więcej żab. Nasze żaby mają 420 siły. No ale na każdą żabę marnujemy też 25 złota jednak. A to nie na tym powinno polegać. Bo jesteśmy atakowani aktualnie z każdej możliwej strony. I jeszcze cały przychód tutaj na złocie tracimy. Dobra, wyciągnijmy ich trochę. Gdzie tym razem nas atakują? Jeszcze nas dynie atakują od północy. Jak my już drewna nie mamy. Czy my coś tu możemy zdziałać? Możemy... O, dobra, na południu jest jakaś walka. Więc tam możemy spróbować się przebić. Tutaj powinniśmy się raczej wybronić. Tutaj, no zabijcie tego ostatniego. I czy coś tutaj możemy zdziałać? O, tutaj trwa walka. Dobra, stąd się możemy wycofać. Możemy ruszać, bronić naszych terytoriów na północy. Tutaj się wybroniliśmy i niech nasze żaby podbiją to terytorium tutaj. Ponieważ jesteśmy troszkę wybrakowani, jeśli chodzi o surowce. W szczególności jeśli chodzi o drewno.
A tutaj mamy te nasze żabony. Tu mamy kolejną armię żabek. Niech one ruszają się połączyć tą mniejszą armią. Tutaj momentalnie chcę zobaczyć kilku kolejnych zbieraczy. O Jezu, ile tu jest kamulców. I tu mamy już teraz naszego bossa. Jest blisko nas, ale my jeszcze nie jesteśmy w stanie się przez niego przebić. Zwłaszcza, że mamy dość silnych przeciwników w naszych okolicach. Pytanie, czy będziemy mieli kiedykolwiek surowce na coś innego? No tutaj sobie dostawmy kilku. Tutaj sobie może jednego dostawmy. Bo ta wielka trująca żaba też nam może dużo dać. Jednorożec. Co ma jednorożec? Ogłusza przeciwnika. Ale może byśmy pozbierali sobie na jakiegoś smoka? 4000 drewna, 6000 jedzenia. No nie do końca nas na to stać. Dobra, postawmy sobie tego jednorożca. Dodatkowo dorzućmy sobie takich trzech tanków do naszej drużyny. Od razu na nich idziemy, bo to mija się z celem, żeby oni tak nas atakowali non-stop. Zwłaszcza, że możemy cały czas otrzymać atak od południa. A z taką armią, mając tego jednorożca naszego wspaniałego, myślę, że będziemy w stanie jakoś się przebić. Postawimy sobie także kolejny bank. Oni nas nie zaatakują, bo to są potwory. Jak idzie oblężenie? No, mamy 2000 siły, więc to idzie sprawnie. Tutaj od razu podbiliśmy. Rzućmy sobie... Czy jednorożec może awansować? No niestety nie może. Mamy 2300 siły. To tak, ruszymy sobie... Tak, całą armię ruszamy tutaj. I skupimy się na jego medykach w pierwszej kolejności. Żeby nie było sytuacji, że jego armia się non-stop leczy. A chociaż na tym druidzie wypadałoby się skupić. Kurczę, no to nie jest takie proste, jak myślałem. Bo on ma tych swoich cholernych medyków, ma tych swoich kuszników, które biją naszym jednostkom duże obrażenia. Tutaj widzę jakiegoś weterana, więc przez niego się przebijemy. Medyka. Teraz zaczynamy na łucznika konnego. Dobra, ja się boję tutaj o życie naszego jednorożca, on był dość drogą jednostką. Dobra, stąd bym naszą armię może nie wycofał, zostawmy je tam. Ale on nie awansuje, a jest już na wybicie. Ma tylko 237 zdrowia. Równocześnie no, na tego druida wypadałoby pozbierać troszkę złota. Dlatego w każdej naszej prowincji wypadałoby postawić od razu bank. A żeby to się jakoś rozwijało. No z tej strony nie ma co liczyć na żadne ataki. Tu mamy tylko bossa. Z tej strony nas nic, nic nie zaatakuje. Nasza siła wypadowa w tym momencie to 2285. O, tu mamy teren bez ochrony.
To od razu sobie możemy to przejąć. No i się może wycofać tak profilaktycznie. Postawmy sobie także tutaj kilku robotników, postawimy sobie bank. I jesteśmy momentalnie atakowani, no cholera jasna. Dobra, niech nasze armie tu ruszają pomóc. Ale tego złota nigdy nie dozbieram. A druid by się przydał na regenerację. O, dobra. Dostawiamy druida. A dostawmy sobie ze 3 katapulty. Ty, ale tego druida nie po to zbieraliśmy tak dużo, żeby on zaraz nam zdechł, tak? Mam nadzieję, że on nam nie zdechnie tak szybko. No nie gadajcie. Padł nam druid, od razu. A zbieraliśmy na niego, no cholernie dużo jednak. Przynajmniej ta żaba jakoś wygląda. Dobra, no ruszamy na nich. Nie będą nam bezczelnie niszczyć naszych jednostek. Mam nadzieję, że jakoś w miarę sprawnie się przez nich przebijemy. I jeśli dotrwaliście do tego momentu, to chciałbym wam powiedzieć, że ten odcinek widzicie prawdopodobnie w okolicy godziny 15-16, jeśli wszystko dobrze poszło. Ale o godzinie 20 lub 21 pojawi się także odcinek z Isaaczka, więc bardzo was zachęcam do tego, żebyście weszli, zobaczyli, co się święci. A myślę, że odcinek wyszedł w miarę fajny. No nasze katapulty nie istnieją. Oczywiście, że do kopalni złota dorzucimy więcej ludków. Tutaj potwory zaatakowały naszego przeciwnika na północy. Dlatego myślę, że to jest idealny moment, żeby nasze katapulty zaczęły go masakrować. I żebyśmy my się przez niego przebili. Ponieważ no część jego sił musiał przeznaczyć na walkę na innym froncie jednak, tak? Tych naszych chłopków bym przerzucił do zbierania tutaj, ale nie, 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 nie. To jest zły pomysł, żebyście tak szli. Przejdźcie sobie najpierw tutaj. Czy my się nie możemy przebić przez jego bramę? Dziękuję. Ruszajmy na niego w takim razie. A ty? Chodź tu, zombie, ty masz zbierać złoto. Uuu, dobra. Mamy kolejny teren. Przetransportujmy nasze jednostki na jakiś bardziej... A od razu niech tutaj ruszają. Wy sobie tu zostańcie.
Mamy smoka, moi drodzy. O Jezu, jak on... No i to się nazywa armia. Nawet nie zauważyłem, kiedy on na nas ruszył. 2300, my mamy 3100. Mamy smoka, mamy druida. <clears throat> Przepraszam, musiałem sobie odchrząknąć. No patrzcie, co tu się dzieje. No i to możemy już nazwać prawdziwą walką. Ej, nie, dobra, już myślałem, że tam smok umiera i chciałem się przerazić, ale ten smok jest jednak dość wytrzymałą jednostką z tego, co się orientuję. I on może awansować w złotego smoka, o! Dobra, ruszamy tutaj od razu. Pozbądźmy się tej jego ostatniej jednostki. Ustawmy się gdzieś tutaj, zrobię sobie od razu screena pod miniaturkę, że mamy tego smoka. Dobra, i robimy sobie cyk, screenek. Oddalamy ekran, robimy kolejnego smoka. No patrzcie, jak one majestatycznie wyglądają. Dobra, mamy tutaj 3000, te wszystkie pola powinny być nasze. Tak, cały wschód jest nasz. I zaczniemy sobie chyba od północy. Myślę, że tam będzie najbezpieczniej się udać. Nie mamy żadnego pola, żeby pojawić syrenę niestety, a jakiś kapłan by tu się nam przydał. Nie pozbieramy na nic ciekawego, dlatego myślę, że zaatakujemy te stwory. Ile mamy siły? 3500. Wszystko nasze dotarło? Wszystko, czyli jesteśmy delikatnie osłabieni. Czy my coś tu możemy zrobić, żeby pomóc naszym jednostkom? Nie do końca. A my tracimy smoka. Ej, to nie jest tak dobre, jak myślałem, że to może być. Czemu te moby są tak silne? Dawać mi tu jednorożca jakiegoś. Dawać mi tu więcej żabonów. I czemu my przegrywamy na jakieś głupie potwory? Dobra, zniszczmy te skrzynki. Duży strażnik. Mistrz robotników. Krzew boru. Co tu się dzieje? Nie, nie, przez bossa nie chcemy jeszcze przechodzić. On się stakuje z siłą, ma już 4,5 tysiąca. Dobra, przejdźmy sobie tutaj na południe. Myślę, że pomożemy tutaj troszkę zanihilować się naszym przeciwnikom. Mamy naszego druida, dzielnie tutaj kroczy. Dołożymy kolejnego wielkiego żabona. Dołożymy sporą armię małych żabek. Nasza siła teraz to 5000. Więc ruszamy tutaj. Nasz smok by musiał się wycofać.
Może... Ajajaj. No i straciliśmy tego smoka. Czy my coś tu jeszcze możemy wskórać takiego, żeby się fajnie przez nich przebić? No tak nie do końca bym powiedział. Możemy co najwyżej, o tutaj jeszcze na południe się przejść, ich szamanów zniszczyć. Tym sposobem też zdobędziemy wszystkie pozostałe kręgi poza bossem. No i na bossa musimy się jakoś porządnie przygotować. On jest od nas o wiele silniejszy w tym momencie. Dostawmy sobie kilka tanków z przodu. Zróbmy sobie całą masę żab. A mówiąc całą masę, mam na myśli naprawdę masę. 5300 siła. No cóż, no on ma 3 życia. Spróbujmy. Spróbujmy zawalczyć z naszym bossem. Z tego co widzę, on podpala nam całą armię. Ale jedno życie już mu padło. Przez drugie się przebijamy przy pomocy naszej trucizny. W sumie tylko to chyba nas ratuje. Dobra. Nie było tak strasznie. Udało nam się zwyciężyć. Wszystkie pola są nasze, boss jest pokonany. Zobaczmy, na jaką rangę zasłużyliśmy sobie po tej walce. Ranga 17, mistrz 18, duży strażnik. Nie wiem, czy te rangi jak idą w górę, to jest lepiej, czy jak idą w dół. Ale zobaczmy też, czy coś odblokowaliśmy. Nadal nie wiem, do czego służy ten skarbiec, poza tym, że dostajemy coś jednak z tego. Odblokowaliśmy Ksae Kses, demoniczną parę, a także Tenerbię tradycji i tryb trudności koszmar. Dobra, to będziemy sobie to testować w następnych odcinkach. Tutaj mamy nasze nowe jednostki. A teraz kończymy ten odcinek. Ja byłem ja, wy byliście wy i zapraszam do późniejszego odcinka Sajzaczka. Siemanko.